Witam Cię bardzo serdecznie w kolejnym odcinku naszego vlogmasu Moc kobiecej energii na święta. W tym odcinku będę chciała Ci opowiedzieć więcej o pięknie i o tym, w jaki sposób piękno karmi naszą kobiecość, zasila naszą żeńską energię i pozwala nam być w tak zwanych wysokich wibracjach. Jak to ma się do grudnia? No myślę, że grudzień to jest ten miesiąc w roku, gdzie jesteśmy bardzo mocno zachęcane do upiększania, upiększania miejsca, w którym żyjemy, mieszkamy, do przystrajania stołu wigilijnego, do tego, żeby pięknie wyglądać w czasie świąt, do tego, żeby cudownie ustroić choinkę. To piękno ma nam utorować drogę do innych wartości i jakości, z którymi kojarzymy święta, do tego boskiego narodzenia, do tego narodzenia światła, do właśnie otworzenia swojego serca na więcej miłości, prawdy, świadomości, tego wszystkiego, co kojarzymy z jasnym, uzdrawiającym, pełnym mocy światłem. No i zobaczmy, jak to jest z tą wartością piękna, w jaki sposób Ty tu i teraz w swojej grudniowej wędrówce do świąt, do cudu Bożego Narodzenia, możesz się jeszcze bardziej otworzyć na piękno, na swoje piękno zewnętrzne i wewnętrzne, na piękno, które widzisz w świecie i na reakcję na to piękno, czyli na tak zwany zachwyt. Zachwyt to jest niesamowite zjawisko, które zbadane pod kątem naukowym, psychologicznym, ale też fizjologii naszego ciała pokazuje, że kiedy mamy kontakt z pięknem i kiedy to piękno wywołuje w nas zachwyt, to dzieją się przeróżne magiczne rzeczy <laughs> dla nas na różnych poziomach. Między innymi mamy więcej odwagi. Odwagi do tego, żeby działać, żeby sięgać w życiu po więcej, żeby myśleć, to jest dla mnie możliwe, to jest dla mnie dostępne, ja nie widzę tutaj swoich ograniczeń. Więc między innymi na przykład tak działa zachwyt na naszą psychikę, że łatwiej nam jest wykroczyć poza strefę naszego komfortu, odważyć się na więcej, uwierzyć, że to więcej i na bogato jest dla mnie możliwe. No i z taką energią <laughs> jest po prostu o wiele łatwiej realizować nam nasze zamierzenia, marzenia, plany.
Więc im więcej zachwytu sobie dos-, do-, dostarczysz, między innymi tego grudniowego, świątecznego, to i pewnie odbije się to na Twoim nowym, noworocznym starcie, gdzie będziesz mieć więcej entuzjazmu, właśnie, e, nadziei, takiej pozytywnej energii i tego, e, zacięcia hej, <laughs> hop, do przodu, <laughs> dam radę. Jest to dla mnie możliwe i w zasięgu, żebym, em, żyła swoimi marzeniami pełniej. No i czy to nie wystarczy jako taka piękna rekomendacja do tego, żeby coraz więcej piękna wokół siebie stwarzać, żeby mieć coraz częściej świadomy kontakt z pięknem i używać, że tak powiem, właśnie znając już te prawidłowości, z własnej decyzji, z własnego wyboru, em, tego kontaktu z pięknem, po to między innymi, żeby wprawiać siebie jak najczęściej w zachwyt, a z kolei ten zachwyt już wiesz, że prowadzi do tego, że więcej możesz, że czujesz się pewniejsza, że jesteś odważniejsza, e, że różne lęki się rozpuszczają, że masz większą ochotę na nowe, na sięganie po to, co do tej pory było gdzieś za płotem, na próbowanie tej zieleńszej trawy po drugiej stronie <laughs> ogrodzenia. No i, em, dzięki temu, że między innymi na święta właśnie znajdujemy piękne ozdoby choinkowe, świąteczne, że, em, przystrajamy dom światełkami, że myślimy o tym, e, jak się ubrać na Wigilię, jaką biżuterię <laughs> na przykład założyć, e, jak zrobić piękny makijaż, em, w jaki sposób podkreślić swoją urodę, żeby zachwycić, żeby zachwycić siebie, otoczenie, żeby wprowadzić właśnie ten niezwykle wibrujący, energetyczny pierwiastek piękna, e, w swoją grudniową codzienność. To będzie taka praktyka, takie zadanie dla Ciebie na dzisiejszy dzień. Czyli spróbuj zadać sobie pytanie, jakby to było, gdybym świadomie dzisiaj zasiliła się pięknem? Gdzie mogę znaleźć okazję do tego? Jak mogę stworzyć sobie okazję do tego? Kto i co może mi w tym pomóc, ułatwić kontakt z pięknem? Gdzie ja to piękno znajdę? Może jak ja je właśnie własnymi rękami też wykreuję, bo jest tutaj przestrzeń na nasze rękodzieła, na to, żeby na przykład przygotować piękne pocztówki czy bileciki do prezentów, własnoręcznie, na to, żeby zapakować prezenty takimi papierami, wstążeczkami, kolorami, które już na samym wejściu budzą zachwyt, żeby być może zastanowić się, jak skomponować swoje stroje, żeby nie były to tylko takie zimowe okrycia, <laughs> które mają swoją funkcję praktyczną, ale dać tam tą nutkę właśnie estetyki, nutkę piękna, nutkę pewnej symetrii na przykład, harmonii, pewnego porządku. Po to też wkraczamy w przedświąteczne porządki, żeby między innymi zrobić miejsce na piękno, żeby właśnie w takiej przestrzeni uporządkowanej materii łatwiej móc skupić się na tych wartościach i jakościach, o które w świętach chodzi. <laughs> Czyli te klasyczne przygotowania do świąt, gdzie sprzątamy, gdzie wyrzucamy niepotrzebne rzeczy, gdzie właśnie ustrajamy siebie, dom, całe otoczenie. One mają tworzyć taką wyściółkę, taką strukturę właśnie, wracając do wiedzy o energii męskiej i żeńskiej w nas. One mają nam po prostu ułatwić kontakt z zachwytem, właśnie z tymi wysokimi wibracjami, z tym otwieraniem serca odważniej na więcej, z tą wiarą, nadzieją, miłością, dobrem i tym wszystkim dzisiaj świadomie możesz się zasilić. Czyli wróćmy do tego bazowego pytania na dzisiaj. Jak ja mogę świadomie zaczerpnąć z piękna, nakarmić się pięknem? Co jest dla mnie piękne? Gdzie ja to piękno znajduję, a gdzie ja je szukam? <laughs> Może um, szukam w takich miejscach, gdzie trudno mi jest go znaleźć. To też może być ciekawa obserwacja. I chciałabym, żebyś sobie podarowała dzisiaj właśnie w tle taką refleksję. Niech ona się toczy w Twojej podświadomości. Jak mogę się podłączyć pod więcej piękna, zachwytu w moim życiu? Jak mogę się tym nakarmić? W jaki sposób mogę zaprosić do swojej przestrzeni pracy, biura, tego miejsca, gdzie wykonujesz swoje określone obowiązki, więcej właśnie tego pierwiastka piękna. Może w tym, jak dzisiaj podasz sama sobie obiad, albo może w tym, w jakim, jaki makijaż postanowisz dla siebie dzisiaj zrobić. Może w tym właśnie, w co postanowisz się przebrać, kiedy już uznasz, tak, ja chcę więcej piękna, ja chcę się poczuć bardziej na przykład elegancko, kobieco, szykownie, seksownie.
Poczuj proszę, czy możesz się wybrać na takie małe polowanie na piękno dzisiaj i w ogóle w grudniu i co się wtedy będzie działo z Twoją energetyką, czyli czy będziesz mieć więcej poczucia mocy i siły, czy faktycznie działa to tak, jak Ci opowiadam, że zachwyt nas odważa do więcej, że jesteśmy bardziej pewne siebie, że mamy ochotę na eksperymentowanie, na odważanie się właśnie, żeby wyjść ze, ze strefy swojego komfortu. Czy też może zauważysz jeszcze inne mm, oddziaływanie piękna w swoim życiu, jak to działa na Twojego męża, jak to działa na Twoje dzieci, jak to działa na Twoich współpracowników, jak to działa właśnie wreszcie, a może przede wszystkim też na Twoje samopoczucie, na Twoje emocje, na Twoje myślenie o samej sobie, na Twój obraz samej siebie. Czy czujesz się wtedy bardziej kobieco, atrakcyjno, atrakcyjnie, w takiej pełnej swojej mocy, czy wprost przeciwnie, może Cię to jakoś osłabia i ściąga w dół? Poeksperymentuj z tym właśnie kierunkiem kobiecej energii w grudniu. Zobacz, na ile i jak mocno może Cię zasilić ta jakość, kiedy ją właśnie zaczniesz świadomie zapraszać do swojej przestrzeni. A w dzisiejszym odcinku jeszcze zaproszę Cię właśnie do tego wpuszczania piękna do swojej przestrzeni świadomie, więc rozejrzyj się teraz wokół siebie, tu i teraz, kiedy słuchasz <laughs> mojego nagrania, czy widzisz coś pięknego wokół siebie? Czy możesz na przykład dotknąć czegoś, co Ci się podoba, sprawdzić, jaką ma fakturę, zdiagnozować, co to za kolor, <laughs> może czegoś posmakować, co, co pięknie prezentuje się na talerzyku i za chwilę to schrupiesz, bo jesteś teraz w czasie swojej przerwy <laughs> i możesz mieć taką małą przyjemność smakowo-zmysłową. Czy udaje Ci się wyłowić z tego miejsca, w którym tutaj jesteś, na teraz, na ten moment, coś pięknego? Jeśli na pierwszy rzut oka Ci się wydaje, że nie ma tu nic fajnego, nie ma na czym oka zawiesić, to daj sobie chwilę, żeby jeszcze uważniej poobserwować. Nieraz może być tak, że jakiś mały fragmencik rzeczywistości już jest w stanie Cię zachwycić. To jest ten słynny zachwyt płatkiem śniegu.
Możesz się wkurzać, że są zaspy, że jest błoto, że jest zimno, <laughs> że jest ciemno w zimie, ale też jeśli wybierzesz się na spacer albo idziesz po zakupy do marketu, to gdzieś tam na sekundę przystań i zobacz, że na krzewie, który już nie ma liści, kwiatów ani niczego, na czym można oko zawiesić, jest ten płatek śniegu, jest ta idealna symetria, jest ta biel, która lśni, jest ten właśnie malutki taki promyczek piękna, którym już możesz się zachwycić, jeśli tak zdecydujesz. Także podwyższamy trochę poprzeczkę, <laughs> nie tylko szukając piękna tam, gdzie z reguły go szukamy, na przykład w sklepie z biżuterią albo właśnie w ozdobach świątecznych, ale, ale być może on jest jeszcze bliżej Ciebie, jest już tu i teraz, jest na wyciągnięcie ręki w tych malutkich szczególikach, w tej rzeczywistości, którą na co dzień no, nie łapiemy. Jest tyle rzeczy do zrobienia, tyle rzeczy do ogarnięcia, że gdzie ja tam będę się śniegowi przyglądała, <laughs> są ważniejsze sprawy. A gdyby tak naprawdę na te trzy sekundy uznać, że śnieg jest teraz moim priorytetem, że ja daję sobie taki priorytet na dzisiejszy dzień, szukam piękna, delektuję się pięknem, celebruję piękno, daję miejsce w swoim życiu pięknu. Niech to będzie też taka Twoja magiczna różdżka, <laughs> która zaczaruje Twój dzień, może nawet cały grudzień, a może ca- nawet cały rok i następne lata, bo kiedy już raz odkryjemy, że taka jest magia piękna, to ciężko będzie później tą różdżkę odkładać i będziesz po prostu czarowała <laughs> każdego dnia na całego. Takiego właśnie pięknego dnia, pięknego w bardzo szerokim sensie tego słowa, najszerszego jak się da sensu, proszę Cię, żebyś dzisiaj poszukała i w materii, i być może w emocjach, i w duchu, żebyś się zasiliła tym pięknem, żebyś się nim nakarmiła, żebyś się nim wzmocniła i poczuła, że to jest jeden z podstawowych budulców Twojej żeńskiej energetyki. Wszystkiego dobrego na dzisiaj.